Jeśli jesteś osobą, która jest zdeterminowana, posiada samodyscyplinę, samokontrolę, to wypracowywanie kolejnych nawyków nie powinno sprawiać Ci problemów, pod warunkiem, że podejmiesz taką poważną, mocną decyzję, że chcesz to robić, bo od tej decyzji bardzo dużo zależy. Natomiast jeśli masz kłopoty z samodyscypliną, z samokontrolą, z determinacją, to prawdopodobnie będziesz potrzebować wsparcia. I właśnie dla takich osób przygotowałem proste narzędzie, które pomaga w rozwijaniu nawyków. Nie jest to żadna aplikacja, nie jest to jakiś wymyślny program, jest to po prostu mailing. Tak, jeśli sprawdzasz codziennie swoją skrzynkę mailową, to jest to narzędzie odpowiednie dla Ciebie. Jeśli tego nie robisz, sprawdzasz maila sporadycznie, raz na tydzień czy raz na miesiąc, nie skorzystasz z niego, także odradzam, nawet nie próbuj go zamawiać, bo to będzie strata pieniędzy i w niczym Ci nie pomoże. I jak to narzędzie działa? Ono działa tak jakby w dwóch trybach działania. Pierwszy tryb to jest taki, że wyrabiamy sobie jeden nawyk po drugim, możesz po prostu wykupić na 21 dni. Dlaczego 21 dni? Bo naukowcy twierdzą, że w ciągu 21 dni można wyrobić nawyk, jeśli daną czynność powtarza się codziennie. Więc wykupujesz na 21 dni taki mailing i o wybranej przez Ciebie godzinie codziennie ja do Ciebie wysyłam takie przypomnienie, że pracujesz nad danym nawykiem. Pytam, czy ta czynność danego dnia została przez Ciebie wykonana. Bardzo zachęcam do odpowiadania na te maile, bo oprócz takiego osobistego dzienniczka, gdzie zapisujesz swoje postępy, czy danego dnia udało Ci się, czy się nie udało wykonać tę czynność, ten mailing będzie takim Twoim dublerem dzienniczka, w którym będziesz na wszelki wypadek odnotowywał to samo, w razie jakby dzienniczek Ci zginął, czy jeśli nie będziesz go prowadzić, to będziesz miał to wszystko na mailu i pod koniec projektu po prostu sprawdzisz, ile razy odpowiedziałeś tak, nie i będzie wszystko jasne. Drugi tryb działania tego programu to jest taki tryb, gdzie deklarujesz się na dłuższy okres, że na przykład masz więcej nawyków do wypracowania, wykupujesz na przykład na kwartał, czy na pół roku, czy na rok taki mailing i wtedy pracujemy już indywidualnie. To ty podajesz mi, czy chcesz pracować z jednym nawykiem, czy z kilkoma.
o której godzinie chcesz dostać maila i ja Ci w tym mailu przypominam, nad czym pracujesz. Postaram się dobrać odpowiednie cytaty, takie motywujące Cię do pracy nad wybranymi przez Ciebie czynnościami. No i to jest już takie większe wyzwanie, że po 21 dniach dostajesz pytanie, czy dany nawyk, czy dane nawyki są wyrobione. Jeśli odpowiadasz tak, to decydujesz, które nawyki chcesz rozwijać w następnej kolejności i startujesz na kolejnych 21 dni. Jeszcze taka mała uwaga. Każdy z tych mailingów jest tak przygotowany, że jeśli po 21 dniach uznasz, że chcesz jeszcze popracować nad danym nawykiem, nie jest on w pełni wykształcony, masz ekstra 9 dni zupełnie za darmo. Możesz przedłużyć ten mailing o te 9 dni i ja nadal będę wysyłał Ci te wiadomości dokładnie tak jak w ciągu tych 21 dni, aby ugruntować nawyk. Każdego dnia po tym 21 możesz oczywiście zakończyć. Będzie pytanie, czy ten dzień jest ostatnim, czy ciągniemy do 30 dnia. Po 30 dniach jest ostateczna decyzja, albo uznajesz, że nawyk jest wyrobiony, albo uznajesz, że nie jesteś w stanie go teraz sobie wyrobić, być może nie jest Ci w tym momencie potrzebny. Także dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam do współpracy, kłaniam się i pozdrawiam. Igor Cybulski.